Rozwiązanie tego zadania podzielę na dwa etapy. W pierwszym etapie zapiszemy dane i to, co jest do obliczenia. Pokażę Ci też dwa wzory, z których to zadanie możesz policzyć, spróbować policzyć samodzielnie. Jeśli jednak no, pojawią się u Ciebie jakieś problemy rachunkowe, to w przykładzie B, w odcinku bonusowym dla osób wspierających kanał, będę pokazywał w sposób szczegółowy wszystkie obliczenia. I tak przejdziemy przez to zadanie. Więc zapiszmy na początek dane. Podany jest obwód trójkąta prostokątnego, to bardzo dobrze. Obwód trójkąta równa się trzydzieści centymetrów. Promień okręgu opisanego na, na tym trójkącie, promienie okręgów opisanych oznaczamy dużą literką R. Promień tego okręgu wynosi sześć i pół centymetra, a my chcemy policzyć promień okręgu wpisanego, czyli mamy wyznaczyć małe r. Dobrze. I teraz podpowiem Ci, z jakich wzorów możesz skorzystać. Duże R liczymy ze wzoru jedna druga C. C to jest długość przeciwprostokątnej. Zapamiętaj, że środek okręgu opisanego na trójkącie prostokątnym położony jest zawsze po środku przeciwprostokątnej i ten wzór działa tylko i wyłącznie w trójkątach prostokątnych. Natomiast jeśli chodzi o małe r, to promień okręgu wpisanego możesz policzyć ze wzoru a plus b odjąć c podzielić przez dwa. I teraz, no właśnie, tutaj dochodzi temat z rachunkami. Jak połączyć te dwa wzory, żeby to zadanie policzyć poprawnie. Jeśli chcesz, to możesz wspierać ten kanał i za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się link do kolejnego przykładu. Tam też znajdziesz link dla osób, które chcą wspierać. Możesz wybrać dowolny próg wspierania i dostaniesz dostęp automatycznie do wszystkich zadań, do wszystkich przykładów, które rozwiązałem na moim kanale. Myślę też, że spokojnie możesz ten kanał pokazać swoim rodzicom i chętnie pomogą Ci w nauce i tak sądzę, będą chcieli wspierać ten kanał. No i będzie to, <laughs> zakładam, pierwszy kanał, który twoi rodzice będą wspierali w ogóle, czy ty nawet będziesz wspierać. No więc mam nadzieję, że słyszymy się w następnym przykładzie, no i będziemy dokładnie to zadanie doliczali.